Jest to lampa w zderzaku Audi Q pięć. Wszystkie białe żarówki będziemy wymieniać na LEDowe. Wszystkie cztery, nie tylko y, żarówkę cofania. Z prawej z tyłu już jest wymienione, z lewej jeszcze nie, ponieważ chciałem zobaczyć, czy nie wywali jakichś błędów. Tutaj jest dyskoteka taka, ale tą dyskotekę widać tylko na filmiku. Jak widać na zegarze, nie wywaliło żadnego błędu z prawej strony. A to już jest efekt po ciemku. Na razie migają kierunkowskazy i światła pozycyjne. Oczywiście tutaj nie, nie widać żadnej różnicy, ale największa różnica jest przy świetle białym, czyli świetle cofania. Widać, że jest aż takie niebieskie, a z lewej strony jest żółte. Więc jeśli na pozostałych światłach nie widać żadnej różnicy oprócz światła cofania, no to chyba nie ma sensu wymiany. Tutaj znów widok zegarów, tym razem po ciemku, nie ma żadnego błędu. A to już, już po ciemku same białe cofania. Wymienione są wszystkie osiem żarówek i nie ma błędów. A że nie ma błędów, no to nie wiem, czyja to jest zasługa, czy jest już w Audi Q pięć, to jest z osiemnastego roku zamontowane coś, jakieś ten, to się mówi, błąd światła białego, zimnego, czy coś w tym stylu. Czy po prostu żarówki nie wywalają błędu.